Cześć wszystkim, dzisiaj zrobimy sobie typy, jeśli chodzi o finał Euro 2024, kto zwycięży, czy zwycięży Hiszpania, czy też Anglia. Pewniaczki takie pół żartem, pół serio, no bo piłka nożna jest nieprzewidywalna, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij krzywy dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat właśnie meczu Hiszpania kontra Anglia. Kto zwycięży, jeśli chodzi o wielki finał, grande finale Euro 2024. No mamy tutaj od razu po prostu tutaj prawdopodobieństwo wygranej, które podaje Google, tak 38% na Hiszpanię, 28% na Anglię, dogrywka 34%, tak? No nie, no w przypadku właśnie tego finału to od razu powinno być jasno wskazane, tak, ile procentowo, no bo to jest takie wygodne, 38%, Anglia 28%, czyli tak mniej więcej te akcenty się rozkładają, tak, niewiele więcej po prostu ma przewagę Hiszpania, raptem 10%. Natomiast moim zdaniem no Hiszpania wygra, nie ma po prostu tej innej opcji, chyba że będą jakieś kontuzje, problemy zdrowotne albo jakiś fantastyczny, fenomenalny mecz rozegra reprezentacja Anglii. Natomiast no nie, tutaj nawet jakbym procentowo miał dodawać te szanse, tak jak ktoś oglądał te poprzednie spotkania, te poprzednie mecze, no tutaj bym dawał po prostu szansę 68% na Hiszpanię, tak, a 32% tutaj na Anglię. Tak bym rozkładał te akcenty. Co prawda Anglia wygrała z Holandią, natomiast tutaj to też troszeczkę było takim fartem, bo już ta bramka zdobyta praktycznie pod koniec tego spotkania, tak na 2-1 w 90 minucie. Natomiast moim zdaniem tutaj wydaje mi się, że Hiszpania pewnie wygra, jeśli chodzi o reprezentację Anglii, chyba że będą się bronić, chyba że będą po prostu grać bardzo zachowawczo, to jest inna sprawa. Natomiast no nie no, Hiszpania się fantastycznie po prostu prezentuje, fenomenalnie, tam wszystko się składa, tak, i dobra dyspozycja bramkarza, i mieszanka po prostu doświadczonych, starszych zawodników i młodszych, takich jak Yamal, świetni praktycznie tutaj technicznie, tak, więc tutaj to wszystko się składa, natomiast Anglia ledwo, ledwo po prostu, tak, można powiedzieć, przeszła. Dopiero się obudziła w tym ostatnim meczu z Holandią, zaczęła grać szybciej, natomiast no, patrząc na te dwie drużyny, oczywiście może coś takiego się wydarzyć, że nie wiem, Anglia dostanie jakiegoś dodatkowego wiatru w żagle i zagra jakiś fantastyczny mecz, natomiast patrząc na te poprzednie spotkania, poprzednie mecze, analizując je, tak, porównując te dwie reprezentacje i tutaj mówimy po prostu obiektywnie, tak, a nie na podstawie sympatii do jednej czy do drugiej reprezentacji, no to Hiszpania po prostu powinna zwyciężyć, tak, i technicznie po prostu, i utrzymywanie się też przy piłce przez dłuższy czas przez reprezentację Hiszpanii, tak, no jednak tutaj Anglia nie ma większej szans.
Wydaje mi się, że inaczej to by wyglądało, gdyby na przykład była Hiszpania kontra Holandia. Holandia miałaby większe szanse, żeby pokonać tutaj Hiszpanię, ale jednak Hiszpania ma, powiem w ten sposób, moim zdaniem dosyć duże szczęście, że właśnie nie wylosowała, ale dostała praktycznie w finale Anglię, bo dla nich po prostu gorszym przeciwnikiem byłaby Holandia, więcej by się namęczyli i jak kto wie, czy czasem by nawet nie przegrali tego spotkania. Natomiast tutaj właśnie ja bym typował na to, że w tym meczu Hiszpania kontra Anglia wygra tutaj właśnie Hiszpania. Widzimy, ten finał będzie mieć miejsce w niedzielę 14 lipca o 21:00. Wielki finał. No i dowiemy się, kto jest mistrzem Europy w 2024 roku. Tak, to tutaj jest mistrzem praktycznie, jeśli chodzi o Euro 2024. No chyba, że tutaj no, staram się też szukać jakieś argumenty za, jeśli chodzi o reprezentację Anglii, ale ciężko jest mi tak naprawdę znaleźć, tak? Ciężko jest mi tutaj po prostu znaleźć te argumenty za, jeśli chodzi o reprezentację Anglii. Nie wiem, co ta reprezentacja Anglii musiałaby zrobić, chyba że graliby bardzo dobrze w defensywie, tak? Że byliby w stanie zatrzymać tutaj reprezentację Hiszpanii. A czy tak będzie, to raczej po prostu mało prawdopodobne. Zobaczmy sobie, widzimy tutaj finał na Olympia Stadion Berlin. Zobaczmy sobie tutaj wiadomości, jakie pojawiają się przed tym spotkaniem. Terminarz Euro 2024, kiedy finał Mistrzostw Europy w piłce nożnej, tu nic nie ma, składy nie mamy, statystyki też nie. Zobaczmy sobie po prostu tutaj na Anglię, jak ta Anglia prezentowała się wcześniej, tak? A więc Holandia kontra Anglia, Anglia kontra Szwajcaria, Anglia kontra Słowenia. Tak, po prostu tutaj Anglia kontra Słowacja, Dania kontra Anglia, Hiszpania kontra Anglia. Także tak to właśnie wyglądało, jeśli chodzi o te poprzednie drużyny. No tutaj, jeśli chodzi o Słowenię czy Słowację, tu akurat tak Anglia się nie męczyła, tak? Dania też była słabszą troszeczkę drużyną, natomiast chociaż mocniejsza niż Słowacja i Słowenia, chociaż po prostu tutaj Holandia była największym, moim zdaniem największym przeciwnikiem, teraz najtrudniejszym, jeśli chodzi o reprezentację Anglii. Dosyć szczęśliwie dla niej się ułożyła ta drabinka. Szwajcaria też była niewygodna, też była po prostu mocna drużyna, którą trafili. Natomiast tutaj no zobaczymy, jeśli chodzi o ten finał, kto ostatecznie zwycięży, tak? Kto po prostu ostatecznie zwycięży. Natomiast no, może rzeczywiście będzie dogrywka, po prostu tak doliczony czas gry, czy też po prostu karne. No jak będą karne, to tutaj już jest loteria, to już ciężko po prostu przewidzieć, tak, jak będą te karne.
Chociaż wydaje mi się, że to się wszystko rozstrzygnie po prostu w doliczonym, znaczy w podstawowym czasie gry, tak, w ciągu 90 minut. Chyba że będzie tutaj jakaś sytuacja, nie wiem, Hiszpania będzie wygrywać 2-1 i nagle Anglia po prostu pod koniec tego spotkania zdobędzie gola, ale czy Hiszpania sobie pozwoli na takie rozluźnienie, żeby po prostu odpuścić pod koniec spotkania? Raczej mało prawdopodobne. No zobaczymy. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Znaczy powiem w ten sposób, no Hiszpania na podstawie tego, jak oni się prezentowali dotychczas, jeśli chodzi o te mistrzostwa, to oni powinni zwyciężyć, tak patrząc po prostu uczciwie. Natomiast jeśli chodzi o to, jeżeli by zwyciężyła Anglia, no to okej, mogą być lepsi w danym momencie, w danym meczu, tak? Natomiast patrząc na umiejętności, to dzisiaj Hiszpania jest najlepszą reprezentacją, tak? W Europie na zawodników, piłkarzy, na umiejętności, które prezentuje, tak, też poszczególni zawodnicy, Dani Olmo, czy po prostu tutaj właśnie Lamine Yamala, też dobry po prostu jest blok defensywny, jeśli chodzi o reprezentację Hiszpanii, tak. Na pewno tutaj De La Fuente to po prostu wszystko poskładał, na pewno ta drużyna fantastycznie wygląda, tak, ona po prostu dobrze się prezentuje, na pewno lepiej niż to miało miejsce wcześniej, tak. A wydaje mi się, że ta drużyna ciągle się jeszcze po prostu buduje, ciągle ona jest po prostu na etapie budowy, więc ona może jeszcze lepiej prezentować, jeszcze lepiej po prostu grać. Także jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, jak wy typujecie te spotkanie, ten mecz. Piszcie w komentarzach. No i co? I kończy się praktycznie to mistrzostwa, tak. Należałoby zrobić taki filmik, który po prostu podsumował te mistrzostwa w Niemczech, bo raczej to będzie mecz, filmik taki krytyczny, tak, jeśli chodzi o te mistrzostwa, ale może jeszcze po prostu wstrzymajmy się z tym praktycznie, tak, aż się zakończą tutaj mistrzostwa, no to wtedy taki filmik zrobimy podsumowujący. Tak. Bo to wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij na dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.